Nie mogę schudnąć, choć już od lat się bardzo staram. Nieco szczuplejsza, tak bardzo bym się nie wkurwiała. O nie. Kur, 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 kur. Wkurza mnie chamstwo i samolubność i głupota. Jedynie słuszna, pchana na wcisk ideologia. Nie cierpię zasad. Chciałabym łańcuch ten rozwalić, żeby być sobą. Czasami mi się to udaje. I wiecie, to działa. Czujecie to? Jak możecie czuć, jak nie kurwowaliście tu? Dobra. Ja się rozluźniłam, to teraz wam ładną piosenkę zaśpiewam, dobra? Ja chcę śpiewać, ja chcę tańczyć, mówić wiersze, podróżować, błądzić w mieście z przyjaciółmi. Chcę się kochać jak szalona, chcę zatańczyć taniec brzucha. W klubie chcę improwizować, chciałabym to wszystko, ale się nie umiem zdecydować. Ja chcę po prostu żyć. Gdy trochę się pożyje, to człowiek umie wreszcie docenić każdą chwilę. Chcę na 100% być, garściami życie rwać. Póki jeszcze, póki jeszcze, póki jeszcze życie trwa. Póki jeszcze, póki jeszcze, póki toczy się ta gra. Póki jeszcze, póki jeszcze, póki jeszcze życie trwa. Póki jeszcze, póki jeszcze, póki toczy się ta gra. Miej wyrąbane, będzie ci dane. Miej wyrąbane, będzie ci dane. Woo! Miej wyrąbane, będzie ci dane. Miej wyrąbane.